Krystian! Dawaj tutaj koło mnie, dawaj stań.
Co się dzieje?
Szybko. Widzisz to tam wszystko, co takie małe ludziki chodzą po tym całym świecie?
Widzę. No, co?
To jesteśmy my i my jesteśmy odkrywcami w dzisiejszym odcinku.
My?
Tak, to jesteśmy my i my musimy odkryć dzisiaj nowy strój sekretny, który jest znowu w kanałach. I musisz mi pomóc.
Znowu?
Tak, znowu w kanałach, bo ten Wobbly Life dostał kanałową misję po prostu, wiesz, update poleciał kanałowy. I wszystko w kanałach niestety bywa.
Dobra, idę. Będziemy jak szczury.
Będziemy jak szczury. Po pierwsze, pierwsza wskazówka, którą dostałem na e-maila, to jest tak.
Jak szczury. Tak.
Musimy znaleźć dom, gdzie jest Happy Birthday napisane. Czyli w tym osiedlu tutaj na prawicy.
W sensie za nami, w sensie tutaj obok.
Tak, dokładnie. Tutaj musimy i Happy Birthday.
Do.
Musimy szukać domku. Tam, gdzie będzie Happy Birthday, musimy się wrypać szybko w kanał, szybko, żeby nikt nas nie zobaczył, bo tak byśmy byli niezaproszeni na urodziny.
Okej. I który to dom niby?
A zaraz trafimy. Czekaj, Happy Birthday to you. Lewy łuko z góra chyba.
Nie widzę takiego domu.
Ja też nie widzę. Czyżby sekretnie zostało to zabrane? <laughs> Czekaj.
Zostałeś oszukany?
Nie ma innego chyba osiedla, nie? Albo tam, gdzie babka nasza mieszka może. O, tu mieszka babka?
No tu mieszka babka. Tu jest dom babki, pod nami żółty teraz.
A widzę, skubana się schowała. Czekaj, już szukam, lokalizuję to, bo to na pewno musi być tutaj.
A może ty mówisz o jakimś innym osiedlu tam? Może o tych domach mówisz?
Pamiętasz, była taka... W sumie nie wiem, poczekaj, nie, był taki Happy Birthday, taki domek, pamiętasz, gdzie była impreza urodzinowa, że trzeba było jej pomóc z tortem i tak dalej, to właśnie wychodziło to tam.
Co?
No, i to było tak mniej więcej, no było, tylko teraz nie jestem pewny, czy to właśnie na dobrym osiedlu wcześniej byliśmy, może faktycznie to jest to osiedle.
Było takie coś? No jeszcze tu jest jakieś osiedle takie.
Tak, szukam...
Może o to ci chodzi.
Oj, ale to jest takie tutaj ziomeczkowane, a tutaj Happy Birthday to you, tu nie ma? Nie ma.
5 minutes later.
Tu nie ma.
Już szukam, patrzę, tutaj też nie ma.
Tu jest!
Jest! I po prawej mamy kanał.
Oh yeah.
Po prawej, chodź. Chodź tu. Tu, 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 tu kanał jest, o tu.
Gdzie? Gdzie ty masz kanał? Gdzie? A tu!
O, noc nastała dziś tu.
O! Uważaj! Uważaj!
Ej, co jest afro? Wjeżdżamy, wjeżdżamy do kanału.
Jezus.
Tu będzie...
Nie każdy ma hełm na głowie jak ty.
A, tutaj będzie pierwsze dziwne...
O!
O, <laughs> przepraszam bardzo.
Maciek!
Podusia pierdziusia.
A.
Dobra, dawaj.
Od rana czekało. Chcesz balonika?
Nie, właśnie chciałem ci pokazać, co tutaj jest. Zobacz. Z kupy ktoś zrobił balonik.
Skupy? Ja myślałem, że to precelek.
To <laughs> gorzej. A, stop, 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 bo wypadniemy stąd.
Nie.
A tam jest wąż, wiesz?
Szukam, gdzie tutaj ten. A to tutaj już nie ma nic.
To musimy wziąć.
Dobra, bierz ze sobą.
Maciek!
Co ty robisz?
Ściągaj gacie!
Nie, zeskocz stąd, zeskocz stąd! Bo nie, nie o to chodzi, ale dostaliśmy pierwszą wskazówkę.
To nie o to chodzi? O co chodzi?
Dostaliśmy pierwszą wskazówkę, że to nie jest tutaj. <laughs> Takie rzeczy się dzieją.
Aha!
Dobra.
Nice! A, dobra.
Pokażemy ci teraz drugi sekret, który jest przy moście.
Dobra. Przy moście.
Przy moście. Żółty, zielony most. Zielony most.
Zdecyduj się, czy żółty, czy zielony.
Panią pozdrawiamy, dziękujemy za wskazówkę. Jesteśmy coraz bliżej odkrycia nowej zbroi. O!
Zbroja? To zbroję odblokowujemy.
Na prawo! Na prawo! Widzę ten most.
Tamten mały most?
Zielony most, tak. To jest ten mały zielony most przy tym pięknym nowym budynku.
Dobra. Nice.
Dokładnie. Dokładnie.
Dobrze.
I teraz tak. Bliżej budynku musimy.
Mhm.
Bliżej budynku, bo tu jest kanał po prawicy. Na prawo ukos.
Widzę.
Dobra. I musimy do niego wbić. Zaraz się zrobi ciemno, ale w kanałach zawsze jest jasno, bo tam żółwie ninja są.
Dobra, jestem. Ciemno się robi, ciemno się robi, zamknij się.
Tak. Pierwszą wskazówkę dostaliśmy, że musimy tutaj dotrzeć, nie? Bo to chodziło o wszystko.
O, co ty mi robisz?
O!
O, ujeżdża mnie, halo.
To ty mi... To... Jak? Ja cię nie ujeżdżam, poczekaj. <gasps> Jest! Jest ziomeczek, który ogląda se w kanałach.
Co to?
No pan bezdomniś.
Czynsz jest tu bardzo niski.
Pan bezdomniś. Czynsz jest tu bardzo niski. A, dzięki. Czyli teraz tak, mamy kolejną wskazówkę. Górzyste tereny, piękna pogoda. No elegancko, elegancko, pan Zdzisiu. Panie Zdzisiu, idziemy. Nie śpij u pana Zdzisia, bo pan Zdzisiu tego nie lubi.
A!
Naprawdę, tak.
Idziemy? Dobra. Te.
Teraz musimy polecieć w trzecie miejsce, gdzie dostaliśmy informację, że górzyste, piękne tereny. Więc górzyste, piękne tereny będą, jak zwykle mi się wydaje...
Nie ma słońca, więc nie wiem, gdzie są piękne górzyste tereny.
To poczekaj.
Ale wydaje mi się, że w górach.
Nie, może nie. Poczekaj. Poczekaj.
Tam!
Potrzebujemy czerwony budynek był widoczny. Stop, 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 stop. Stój, stój, stój. Bo to trzeba zlokalizować teraz dobrze noskiem. Stój, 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 stój. Dobra. Zrobione przejście, delikatne i wchodzimy do tego kanału. Dokładnie. I tutaj powinniśmy dostać już trzecią wskazówkę, najważniejszą, co musimy zrobić, żeby odblokować zbroję.
Jaką?
No zaraz się przekonamy. Ktoś tu na nas czeka. Pa, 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 pa. Dawaj, nie ludziuchuj. Kobieta czeka.
Gdzie? Jaka kobieta? Co robi kobieta w ściekach?
O tu! No nie wiem, zaraz ją zapytamy.
Siema.
Cześć, witaj.
Cieszę się, że nie jesteś jednym łublim, który myszkować w kanałach.
Że nie jestem jedynym Łublim.
Chcę ci kogoś przedstawić. Ja swoją wersję czytam. To Wigi, mój mackowaty przyjaciel.
A, okej.
Maćkowaty?
Tak. Maćkowaty.
Maćkowaty?
Jest zielony.
A jest zielony. Mackowaty. Okej, właśnie rozmawialiśmy o Lujem. Lujem? Plujem? To ten potwór, który zjada toksyczne odpady w elektrowni. Aha, Lujemu nie odpowiada smak odpadów. Wigli powiedział mi, że Louis chce dodać do odpadów kilka składników. Dobra, pomożemy mu, prawda?
No, jasne, że tak.
Na ścianie mamy bazgroły, które doprowadzą nas do tego wszystkiego. Dobra, poprzeklikane, przeklikane, obczajmy i zapamiętajmy. Lody potrzebne, wózek i napój.
O.
Później musimy dostarczyć do elektrowni jądrowej z Simpsonów.
<laughs> Jajkowej.
Czaisz? Nie!
Tak.
Do Wobbly Simpsonów.
<laughs> Elektrownia jajkowa.
Okej.
Moja ulubiona.
<laughs> Ale znikasz szybciej niż mój stary, nie z mlekiem. <laughs> To...
Ej, alo! O, co tu się stało? Co to za autobus? Co to za migracja jakiś?
Co jest? Poczekaj, poczekaj, bo bum, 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 kabum byś robiło. Dobra, musimy się dostać po pierwsze po składniki do sklepu, czyli sklep musimy zahaczyć, bo co mieliśmy kupić? Sodę stream.
Lody? Czekaj, lody będą w sklepie pewnie. Wózek. Gdzie dostaniemy wózek?
Wózek też będzie w sklepie.
Ostatnio też będzie w sklepie?
Tak.
A trzecie?
To była woda sodowa, soda stream. <laughs> Soda stream, no.
To też w sklepie chyba. Chyba wszystko w sklepie.
Wszystko będzie w sklepie, wszystko...
Ale chwila, on chce poprawić smak i chce dodać wody? Może chce je rozrzedzić po prostu.
Znaczy on chce dodać jakieś sody, czyli jakiegoś gazowanego czegoś, ale nie wiadomo co, bo bezsmakowe bierzemy.
Jest wózek, dobra, leć po wózek.
Dobra. Mamy pierwszy wózek. O, poczułem się trochę jak Gracjane, który śpiewał.
W sumie.
Poczekaj, bo tutaj wszystko chyba dostaniemy, mi się wydaje. Trzeba znaleźć teraz Soda Stream. O, jest, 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 jest. Mam wózek, Soda Stream. Przepraszam, dzień dobry. Mam kubek! A, sztuczny kubek.
Dobra.
Kubka nie mogę wziąć, sztuczny kubek, muszę chyba kupić. Dzień dobry, pani zielona. Kupuj.
Dobra, jestem.
Dobra, ja mam tak, wózek, mam kubek i potrzebny mi do szczęścia jeszcze jest lodzik. Okej.
<laughs> Jak każdemu w lato.
<laughs> That's what she said. <laughs> Dobra, idę tutaj.
<laughs>
<laughs> Czekaj.
Proszę.
Okej, już idę krzywo, co? O, bo ty, panie, dostarczyłeś mi tutaj fajny element, telaś. No z jedną rączką to ja nie dam rady.
Dasz radę?
No próbuję.
Dobra, czekaj, ja ci pomogę. Czekaj, bo samochód odpychasz, Jezus.
Coś jest nie tak. Coś jest nie tak, a dostałem się misiu.
Gdzie ty? <laughs> Czekaj, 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 ja wejdę tu.
<laughs> Coś.
Podaj mi to. To nie ciebie, tylko wózek.
Masz na głowę. <laughs> Dobra.
I chodź z nim. Czekaj, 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 bo ręka mi utknęła, czekaj, bo ręka mi utknęła!
Utknąłem. <laughs> Puść lewą rękę!
No puściłem, wypchnąłeś mnie, ja jestem zablokowany!
To nie!
O, no teraz sprawia, że samochód lata.
O!
O, ale tym sposobem daliśmy radę.
O, dobra. Wsadziłem. A gdzie masz trzecią rzecz?
To mamy... Nie ma lodów. Lody są na dokach. Lody są na dokach.
A, dobra, to nie problem. Dobra, to ogarniemy zaraz.
Dobra, przesuniesz wóz, bo nie mogę przejść.
To...
Dziękuję. A dobra, już mogę.
Zapraszam.
Dobra, czyli do doków musimy teraz udać się.
Przepraszam, ubezpieczalnia to pokryje.
Tak, tylko nie zrób kabum naszego Wobbly Delivery, bo wtedy przegramy to.
Nie, spokojnie. Doświadczenie.
Dobra, lodziarnia powinna być do tego wejścia, do tych kanałów, co mieliśmy pierwszą misję.
Proszę.
To tak wygląda. O tak, dokładnie. Dobrze, dobrze lecisz. Co robisz?
No, lody. Chciałeś kupić. Tu w maszynie?
A gdzie są lody? A gdzie są lody? Nie!
Nie wiem, tam w maszynie może?
Lodziarnia! Lodziarnia, taki duży stary pojazd, pamiętasz? Lodziarnia.
A, to tu gdzieś na końcu jest.
Czyli, no na końcu, na dole po lewej.
Tu jest.
O, jest, o, jeszcze lepiej! Jeszcze lepiej, lody dla ochłody.
Tyle, ale to jest tylko sam samochód chyba, tak?
Nie, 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 mogę kupić.
Czy nie? Możesz kupić?
Ej, jakie to były lody? Duże, nie?
Czekaj.
Chyba te, nie?
Sprawdzam. Lista spraw. Toksyczny. Kubek. Lody w pojemniku.
Lody w pojemniku. To są to lody w pojemniku, prawda? Zelknij tutaj przez...
No są w pojemniku, zgadza się. Jak dla mnie się zgadza, 100%.
No i subcio, mamy raz, dwa, trzy. Wszystko jest. Dobra, zamykamy maszynę.
Dobra, zapraszam.
I udajemy się teraz do tego. <laughs> No, do kanału, nie? Nie, stop, nie, co ja gadam?
Nie, do kanału nie.
Ej, my musimy wrzucić to teraz do tego toksycznego miejsca.
Dobra, otwieraj i wyciągaj itemy. A ja już idę po transport.
Tak, bo musimy teraz ten helikopter jakiś ogarnąć, taki lepszy.
Tak, idę.
O ja cię.
Nie musi być lepszy, może być zwykły.
No dobra, może być zwyk... Jak może być zwyk? W sumie pojedynczo chcesz rzeczy?
Normalnie.
Nie.
Zobaczysz.
Ja nie chcę ich zgubić, a tutaj jakiś pajac mnie trąbi.
Spokojnie, to nie ja.
Pójdzie tu. No i wiem, że nie ty, bo ciebie tu nie ma.
Dobra, słuchaj. <clears throat> Teraz kwestia jest taka. Jedno w rękę, drugą się łapiesz za helikopter.
Ale damy ladę, to nie zniknie nam?
Nie, dawaj.
Oj, to ja nie wiem, to co bierzemy, co było gorzej? Lody chyba, nie?
Bierz co chcesz.
Dobra, jestem...
Trzymasz się?
Stop, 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 stop.
Nie trzymasz się, <laughs> okej?
A poczekaj, bo ja nie jestem pewny teraz, do którego pojemniczka musimy to wrzucić, lewego czy prawego.
Dobra, już. Obojętnie chyba.
No nie ma chyba obojętnie.
Czekaj, już ci sprawdzam. Jest napisane tak. Mówi, że chcę dodać kilka składników do kadzi z toksycznymi odpadami.
No bo wiesz...
Tyle, nie ma nic więcej.
Stop! Ja być głupi! My nie wrzucić tego do tego dużego.
A, musimy do środka wrzucać. W sensie, no.
Tak, tak. Musimy do środka, przecież to by było nielogiczne.
Dobra, czyli... No ja myślałem, że od góry wrzucamy.
Ja też. Ja powiem ci, że przez chwilę też myślałem, że trzeba od góry.
No bo tam były narysowane te... Dobra, to gra nas wprowadziła w błąd.
No właśnie, to wina mazideł na ścianie po prostu.
Proste.
A to w środku musimy polecieć po prostu do tego i wyrzucić do góry tam, co ostatnio znaleźliśmy.
Tak.
Jakieś te elementy, te co układanki robiliśmy też do innego stroju.
Do tego to bezpiecznik tam chyba zbieraliśmy.
No, był bezpiecznik.
O to ci chodzi.
Dokładnie. Był sobie bezpiecznik kiedyś.
Dobra.
<laughs>
Uwaga. O Jezus.
Dobra.
O Jezus, ale ty ważysz, ciężko się z tą skręca.
Grzesiu się nie zdenerwuje.
Dobra, ja wykręcam.
Okej. Otwieram. Możesz wjeżdżać! Prawie.
Wjeżdżam.
Trochę w lewo. Jest okej. No jest super. Daj jeszcze w lewo.
Już.
Otworzysz guzik? O, super, dobra.
Nie wiem. Tak.
Jeden. Ja wezmę to. Daj, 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 daj.
Ja się nie boję. Biorę wózek.
Ja biorę, bo delikatne zakwasy mam. <laughs>
Oj, ty mnie trzymasz, halo.
Halo, to ty mnie trzymasz.
To ty mnie trzymasz, halo.
Muszę...
O kurczę.
<laughs> Jak z tym wózkiem wchodzisz? <laughs>
Powiem ci tak. O kurde, o, o.
No nie gadaj, że utknąłeś albo coś się wydarzyło.
Wózek utknął.
Nie, nie mógł utknąć. Poczekaj. No nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj.
Trochę utknął, ale już go wyciągnąłem.
Raz. Coś zaliczyło, coś piknęło.
Już działa.
Dobra, mam nadzieję, że zaliczyło.
To dobrze.
La, la, la.
Spoko, ja też idę.
Krystianek, la, la, la. Tędy droga, tam.
Siema. Na koniec?
<laughs> Na koniec niestety, przepraszam, że musisz to dźwigać sam.
Dobra, uważaj, wrzucam. O, nie mnie!
Dobra, wrzucaj!
Popchnij głową. Dobrze. Jest.
Zaliczyło mi chyba, cio?
Dobra, ostatnie. Ciun, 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 ciun.
Co ostatnie?
A wziąłeś dwie rzeczy na raz?
No wziąłem dwie dzieci naraz, a co zaliczyło jedną tylko?
Uuu. Nie wiem, nie patrzyłem.
Mapa, Q, toksyczny przepis Luigiego.
A ty patrzyłeś? Jest tylko wózek na zakupy.
Kubek kawy!
No kubek kawy i lody w pojemniku, nie zaliczyło ci nic. A co żeś wziął?
Poczekaj.
Nic nie wrzuciłeś.
Kubek? Lody w pojemniku wrzuciłem, wózek na zakupy wrzuciłem.
No ja wrzuciłem wózek na zakupy. I u mnie wózek na zakupy jest zaliczony.
A czego ci nie zaliczyło?
Lody w pojemniku, kubek kawy.
Nie! Każdy osobno musi robić, bo mi nie zaliczyło też jedno. Leć do sklepu szybko.
O, dobra.
No, słabo trochę. Ale zaraz to ogarniemy. Dobra, zrobiłem magiczne przejście, mam kubek kawy, bo się okazało, że ja wziąłem wcześniej kubek lodów.
O, o. O, o.
Nie, kubek wody.
Kubek, ty wziąłeś napój gazowany.
Sodę wziąłem. Tak, pewnie śmialiście się ze mnie, Maciek, ty głąbie, ty miałeś wziąć kubek kawy, a nie to łe, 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 a teraz robię łe, łe, łe.
Już! To ostatni składnik, wrócę do powiedzieć im, że sprawa załatwiona.
O, no to ja też mam to załatwione. Na, na, na.
No i nice.
O, dobra, moja chmurka tutaj się wszędzie uderza.
Dobra. Chodź, zmieniamy. O Jezus.
Au! Ale teraz poczekaj, aha, teraz musimy, to jest proste. Teraz musimy przed ten budynek taki czerwony, różowy, pamiętasz?
Gdzie jedziemy?
Coś takiego, oj. Jakbyśmy...
Jaki czerwony, różowy budynek?
Tak jest! <laughs> Nie, na mapie masz zaznaczone.
Masz, no masz M-kę i kliknij gwiazdkę sobie.
Tak?
I tam musimy jechać.
Tam jedziemy.
Nio, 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 nio.
Nie, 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 nie.
Nio, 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 nio.
Dobra, to jedziemy. Trochę jesteś ciężki, dlatego powoli tak się rozpędzam.
Jedź!
O Jezu, co się stało z tą klapą?
A to chyba ja tak zrobiłem, bo piernąłem, ale sorry. Dobra. I będzie gites, dobra.
Jak to auto skręca źle!
Bokiem! Bokiem go bierz! A to może moja wina, bo ja też spróbuję skręcać. Na krowy! A to nie krowy. Halo?
No tu mamy iść?
No tutaj. Tu, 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 tu.
No to tu, no.
Chodzę.
To tu, tu, tu.
No tutaj, no mówię ci, dostaniemy teraz sekretny nowy strój.
Nice.
Zawsze, zawsze niespodzianki dostaniemy.
Siema!
Ups. Wow! Dało ci się! Weekly mówi, że Louie jest bardzo zadowolony z nowego smaku, dzięki tobie ten wielki potwór nie posiada... Dobra, tam. Posiadał,
Nie posiada się radości, koszulka fana!
Mogła to po polsku napisać, że się sikał ze szczęścia po prostu.
Wow! Oj, nie wiem, czy maski mogą sikać ze szczęścia, wiesz?
Może mackami sika.
Ała! Aż mnie zdzielił.
<laughs> Przepraszam. Dobra, sprawdzamy strój! Sekretny znowu kolejny.
Dobra. Jedziemy strój do babci, tak?
Możemy, tam gdzie najszybciej będzie przymierzalnia, tam możemy wstąpić na przykład, nie?
Dobra, to czas na babcię.
Czas na babcię.
Uwaga, jesteś gotów? Robisz coś takiego?
Ale...
2, 3, 2, 1.
<laughs> Chodzić...
Ugh, ledwo wykręciłem.
Co chciałeś zrobić?
Spokojnie. No, chciałem tutaj skoczyć, ale już jest zamknięte.
A tym wozem to bez szans w ogóle.
Da radę coś tam.
No co ty?
Uwaga. Skok do babci do ogródka! Wow!
Wyskakuję i do sąsiada wpaduje.
To co złego to nie my.
<laughs> O, babcia macha się cieszy. Cześć babciu, odwiedziliśmy cię w końcu.
Siema babcia.
Bardzo się cieszę. My też się cieszymy, nie ma problemu.
Cieszymy.
Najpierw Krystianek się pójdzie przeblać chyba. Ja nie patrzę.
Proszę.
A, dziękuję.
Tu. Proszę.
Tak, szukamy. Pewnie powinno być ostatnie. A w sumie teoretycznie nawet nie zwróciłem uwagi, co odblokowaliśmy. Na pewno to. Spodnie też dostaliśmy jakieś? Igule? Coś robisz ze mną, prawda? Coś czuję, że robisz mi. Coś czuję, ale nie jestem pewny co. To było pogodynka. Krystian, bo ja nie jestem pewny, co dostaliśmy jeszcze jednego.
Ach.
Wiesz, coś nie rzucaj.
No, strój fana.
A górę co dostaliśmy?
Na samym końcu powinno być.
No właśnie nie ma. Jak na końcu... Nie, no lakietnica jest na końcu. Może to?
No.
Chociaż to nie pasuje. Bierz to tutaj! Tu!
Jestem, siema.
I obczaj, bo ja już nie jestem pewny. Na pewno...
Czapki nie ma, ale możesz zrobić sobie takiego. Takie jest.
Ło!
I nie, to na pewno nie jest to. Nie no, dostaliśmy tylko to. Tą koszulkę dostaliśmy, fana.
Tylko fana koszulkę dostaliśmy?
Uuu, w samych gaciach!
No to jesteśmy... <laughs> No to na kibel, no to pięknie to wygląda.
Na kibel! Ło! Czekaj, czekaj. <clears throat> Na kibel!
<laughs> Trendy, lecę za tobą, palec...
Ło! Na kibel!
Dobra, a u mnie...
Czekaj. Tu nie ma kibla!
<laughs> Stop.
Nie w tą stronę!
A, to w drugą, tu! Jest kibel, uratowali się, kto pierwszy... Jest.
Au.
Dobra, no to palec grzebalec.
<laughs> W dupale.
<laughs>
<laughs>